Celebrytą jesteś.
<coughs>
Krzyśku, proszę się odnieść do tego.
Grabiarzu.
Zapraszamy, przyjedź.
Jak przyjedziesz z łopatami, z grabiami, możesz podwórko grabić. Grabić trzeba podwórko, a Szymon nie da rady.
Jak nie da rady? To pomóż mu. A co ty kurwa?
A ty nie możesz pomóc?
A ty rąk nie masz?
Gospodarz może o, jeszcze raz pokażę, będziesz leżeć. Albo za bramkę. Co ty podskakujesz do mnie? Powrotem.
Wojtek, chodź tutaj.
Skąd on?
Łazisz, łazisz. Wykąpany? O, jest Wojtek.
W łazience się przybierałem.
Ja mam do ciebie, narkomanie, też pytanie. Czym ty szamponem myjesz się?
Dobrze. Mam Nivea.
A to twój? To, nie, tam niżej.
Nivea twój? To twój, a ja tym.
A ja narkoman jestem.
<laughs> To ty jesteś narkoman.
A ja narkoman jestem. A ja. Nawet ci daję alfabetu.
A, B, C, D, E, F, E, G, H, I, J, K, L, L, U, U, E, N, I, Z
U.
Rzet.
i Z. Na koniec. Dwie literki może pomyliłem się. O. No inaczej wygląda, nie?
No tak, no od razu inaczej.
Śmierdzę? Kurwa.
Śmierdzi z daleka.
Pokaż. Nie.
O, pomachaj.
Wąchaj, wąchaj, bo pan się zasrał.
Nie, nie śmierdzi.
Narkotykarz.
Pomachaj jego. Lepiej nie wąchaj jego. O.
Nie kłam, kurwa, nie kłam.
Czyściłem, o, czyściłem ręce.
Bo wiesz, ludzie wiedzą o tobie. Jak malują ciebie, jak jajeczko, no.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj drewko, dawaj drewko. Dawaj drewko. Wojtek będzie robił.
Nie, lepiej nie.
No ja chcę.
Szymon nawet, kurwa, chowa się za jareczkę. Tak jedzie od ciebie, narkotykarz.
Nichuja. Dobrze od niego. Dawaj, dawaj. Ile kasy dać? Ile dać? 100, 200, 300, 500? Ile dać kasy?
Milion narkotykarzów.
Mnie nie zniszczysz.